Halo, halo! Dzisiejszy mecz będą dla Państwa komentować Jacek Laskowski
I Dariusz Szpakowski. To będzie dla mnie prawdziwa przyjemność. Dzisiaj R B Lipsk zagra przeciwko Bayernowi Monachium. Są piłkarze, którzy mają umiejętności odmiany każdego spotkania. Lewandowski jest jednym z nich, sam chyba przyznasz.
Zdobył już siedemnaście bramek w lidze i ani myśli odpocząć. Dziś też będzie szukał okazji do powiększenia dorobku w drodze po koronę króla strzelców.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Trener wybrał dziś dość konserwatywne rozwiązanie. Czwórka z tyłu, czwórka w pomocy i dwójka z przodu.
cztery cztery dwa to system pozwalający na zabezpieczenie jak największej przestrzeni boiska. Szeroko rozstawieni pomocnicy i obrońcy zapewniają pokrycie wszystkich sektorów i próbują stwarzać przewagę w ataku z wykorzystaniem skrzydeł.
Po nich możemy się dzisiaj spodziewać niekończących się serii podań, długiego utrzymywania się przy piłce i raczej chyba niewielu sytuacji podbramkowych.
Ale za to jak już będą, to można być pewnym nagłego podkręcenia tempa i emocji. Te długie wymiany mają uśpić rywala, wymusić jakiś błąd w ustawieniu, znaleźć lukę w szykach obronnych, by zadać ten decydujący cios.
Piłkarze R B Lipsk już w pierwszym sezonie w Bundeslidze byli w czołówce i walczyli o prymat z Bayernem Monachium. To pokazuje, jak skuteczne jest to przedsięwzięcie.
Podobnie było z równie nielubianym przez kibiców innych klubów Hoffenheimem. Kiedy klub zyskał możnego sponsora i w szybkim tempie awansował do pierwszej ligi, także od razu znalazł się w jej czołówce.
I sędzia odgwizduje faul. Ładnie! A i piłka poza boiskiem. Już myślałem, że jednak dokręci to w światło bramki.
Tak, potrafi z tego dystansu groźnie uderzyć, ale tym razem piłka go nie posłuchała.
Blisko pole karne. Ze skrzydła w kierunku bramki. Szansa! Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Dobra dyspozycja strzelecka zawodników z pierwszej linii to podstawa, a tu możemy spodziewać się jeszcze wielu świetnych akcji.
Strzał Roberta Lewandowskiego i mamy bramkę.
Dziś polski napastnik naprawdę błysnął piłkarskim geniuszem.
Spójrzmy na to z innego kąta. jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. No już blisko pole karne. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Chyba troszkę przekombinował, choć ładne to było. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Thiago. Robert Lewandowski. Już blisko pola karnego. Już dobrą chwilę przy piłce. Rodriguez! James przed szansą. Arjen Robben. Niebezpieczeństwo zażegnane. Przejęli piłkę. Blisko pole karne, może strzelać. Zatrzymany atak. Werner. Dobrze przesuwa się z piłką. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Przeskoczył i nie udało się rywalowi odebrać mu piłki ślizgiem. Może zdecydować się na strzał. Tak, gol! Wyrównująca bramka, ależ zwariowany początek tego spotkania. Co będzie dalej?
Spodziewam się, że ataki z obu stron wcale nie zelżeją. Przecież remis w tym spotkaniu nikogo nie zadowala.
Tak, jest remis i znowu oba zespoły muszą od nowa pracować na wygraną. Jest remis. Czekamy na rozwój wypadków. Thiago. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Vidal. Lewandowski. Robi się niebezpiecznie. Wrzutka w pole. Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole. Marcel Halstenberg. Werner. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
Piłka w pole karne, są tam koledzy. No nie, nie wierzę. Bramkarz nawet nie musiał interweniować.
Uderzenia z woleja do łatwych nigdy nie należą, ale tutaj zupełnie źle ułożył stopę. Sam wie, widać po jego minie, że powinien to zrobić lepiej.
Alaba. No, może być groźnie. Wybiega na pozycję. Robert Lewandowski przejmuje to prostopadłe podanie. Bayern Monachium za chwilę dośrodkowywać będzie z rzutu rożnego. Dośrodkowanie z rzutu... Jerome Boateng. Piłka wybita z pola karnego. Blisko już do bramki. Okazja, ale przejmuje piłkę w polu karnym. Bruma. Werner. Ładnie pomyślane. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Rodriguez. Dobre przejęcie podania w środku pola. Dobra, to może im dać prowadzenie. Ograł go teraz. Nisko posłana piłka w szesnastkę. R B Lipsk wznowi rzut rożnego. Centruje z rogu w pole karne. Ostatecznie nic nie będzie z tego ataku. Szansa na dośrodkowanie. Ma do kogo zagrać. Timo Werner. Może uderzać na bramkę. No uwaga, strzał, ale zablokowany. R B Lipsk ma rzut rożny. No i atak spalił na panewce. No, musi uważać. Idzie do przodu. Keita. <laughs> Nie, takimi strzałami nie zagrozi bramce.
A był w całkiem niezłej sytuacji, mógł lepiej przymierzyć. Fatalnie sobie ułożył piłkę na nodze.
A teraz przy piłce Robben. Rodriguez. Kimmich. Już blisko pola karnego. James Rodriguez. Już dobrą chwilę przy piłce James Rodriguez. Oddaje strzał. Ale świetnie teraz zablokował. I mamy rzut rożny dla Bayernu Monachium. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Sędzia kończy pierwszą połowę. Bayern, pierwsze kopnięcie, rozpoczynamy drugą połowę.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Josuf Poulsen. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Keita! Aj, minimalnie za mocno i wznowi bramkarz.
Dobrze, technicznie uderzył. Gdyby to tylko zmieścił pod poprzeczką, byłaby ładna bramka.
Miller. Dobre przejęcie w obronie, brawo. Bruma. Werner. No już blisko pole karne. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
No, kto przejmie tę piłkę? Teraz Robben. Bayern Monachium od linii bocznej. Teraz zmiana w R B Lipsk. Forsberg. Ależ sprytnie osłania piłkę przed zakusami rywali. Blisko pole karne. To może być remis. I nie ma bramki. Szkoda tej szansy, bo była okazja do wyrównania stanu meczu.
Ciągle jeszcze jest czas, ale to byłby zupełnie inny komfort gry. Oby tylko nie ziściło się stare porzekadło, że niewykorzystane sytuacje się mszczą.
No, może być groźnie. No, będzie gol? Świetnie, brawa dla bramkarza. Rzut rożny dla Bayernu. Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Stuprocentowa sytuacja Robbena. Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. Świetnie wykonany rzut rożny. Obrońcy nie zdołali skutecznie zainterweniować i jest gol.
Świetnie wykorzystali tę okazję z rzutu rożnego. Fantastyczna centra i mamy bramkę.
Rewelacyjna postawa. Celny strzał i mamy remis. Teraz sprawa końcowego wyniku na nowo jest otwarta. Wyrównana gra. Ta bramka doprowadza do remisu. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle. Dobre przejęcie Millera.
Sędzia stosuje przywilej korzyści.
Ciekawe, czy istotnie wyniknie z tego korzyść dla nich.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Blisko już do bramki. Dobrze przejęta piłka, coś z tego będzie. No, dribbling imponujący, ale co z tego?
Zabrakło precyzji, ale cała akcja mogła się podobać.
Thiago. Przed nami ostatnich dwadzieścia minut tego spotkania. Kimmich. Już blisko pola karnego. Przechwyt, ale nie opanował. Yussuf Poulsen. Timo Werner. Keita. Yussuf Poulsen. Co to była za interwencja? Trener Bayernu dokona teraz zmiany. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Słuszna decyzja arbitra, wyraźny spalony. Pozostało już zaledwie piętnaście minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. Dobra, biegnie sam na sam, ależ okazja Rodrigueza. Zagrywa do tyłu, do kolegi. Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
Wydawało się, że piłka wyjdzie za bramkę, ale jednak odbiła się od słupka prosto do bramki.
Miał naprawdę sporo szczęścia z tym strzałem i zastanawiam się, czy nie zeszła mu trochę piłka z nogi.
Jest trzy dwa, no i oba zespoły będą teraz szaleńczo szukały kolejnych goli. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. No, może być groźnie. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. Zmiana w zespole R B Lipsk. Forsberg. Ważne, że nie jest osamotniony. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Wychodzą do kontrataku. No niestety rywale przerwali ten kontratak. Forsberg.
No, z tego miejsca można strzelać. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. To prawdziwa wojna nerwów. Nie ma spalonego. Thiago. Kingsley Coman. James Rodriguez. Robert Lewandowski. Okazja Lewandowskiego. Werner. Precyzyjne dogranie głową. Koniec spotkania. Przed meczem skazywano ich na porażkę. Przegrali, ale po pięknej walce.
Masz rację, Darek. Co prawda ostatecznie ulegli, ale można powiedzieć, że tanio skóry nie sprzedali.
Blisko pole karne.